Pełnia już za nami, a przed nami kolejne dni wewnętrznej pracy. Gdy świat powraca do swojego rytmu, to właśnie teraz. Ty możesz pójść głębiej, bo prawdziwe zmiany nie zachodzą w blasku pełni, ale w codziennych myślach, w Twojej uważności, w Twoich decyzjach. Weź więc oddech i przejdź ze mną przez kolejne dni, pełne stoickiej mądrości i wewnętrznej transformacji. dwunastego czerwca. Wyszkolony umysł jest lepszy niż jakikolwiek skrypt. Byłoby miło, gdyby ktoś mógł pokazać nam, co robić w każdej sytuacji, dać gotowy skrypt, gotowe rozwiązanie. Ale życie tak nie działa. W rzeczywistości to, na ile właśnie poświęcamy energię na szkolenie swojego umysłu, na to, jak myślimy, jak reagujemy, sprawia, że jesteśmy gotowi nawet w obliczu nieoczekiwanego. Stoik nie szuka odpowiedzi na każdą sytuację. Szuka elastycznego umysłu. Dlatego dziś skoncentruj się nie na tym, by mieć gotową strategię, ale na tym, by mieć gotowy, otwarty umysł. Elastyczność, uważność, oddech to są twoje narzędzia na dziś. A kiedy twój umysł staje się coraz bardziej elastyczny, możesz dostrzec, że życie samo w sobie jest jak pole walki, nie walcząc z innymi, ale z własnymi impulsami. Przejdźmy teraz dalej. trzynastego czerwca. Życie to pole bitwy. Czy życie jest walką? Nie w sensie zewnętrznym, ale wewnętrznym. Bo każdego dnia stajesz naprzeciw swoich myśli, swoich reakcji. I tak jak żołnierz na polu bitwy, uczysz się dyscypliny, odporności, siły wewnętrznej. A czego unikasz? Tchórzostwa, pochopności, nadmiernej pewności siebie. Dziś uświadom sobie, twoje pole bitwy jest wewnątrz ciebie i właśnie tam możesz odnieść największe zwycięstwo.
A gdy uczysz się prowadzić tę wewnętrzną walkę, otwiera się kolejna umiejętność – zmiana perspektywy. Bo czasem, by pokonać trudność, wystarczy spojrzeć inaczej. czternastego czerwca wypróbuj inny uchwyt. Każda sytuacja w życiu to jak przedmiot, który możesz uchwycić na różne sposoby. Gdy trzymasz coś kurczowo, to się męczysz. Ale kiedy zmieniasz uchwyt, zmieniasz perspektywę. I nagle to, co było problemem, staje się szansą, staje się lekcją. Dziś spróbuj nowego uchwytu, nowego sposobu myślenia, nowego spojrzenia. Może się okazać, że rozwiązanie, którego szukałeś, było tuż obok. A kiedy już nauczysz się zmieniać uchwyty, pora, by na chwilę się zatrzymać, bo czasem największa siła nie tkwi w tym, co mówisz, ale w tym, co słyszysz. piętnastego czerwca. Słuchanie daje ci więcej niż mówienie. Mędrzec wie, że mówienie to tylko jedna strona komunikacji. Prawdziwa moc tkwi w słuchaniu. Dlaczego? Bo gdy słuchasz, uczysz się. Gdy słuchasz, rozumiesz. Gdy słuchasz, tworzysz przestrzeń dla innych i dla siebie. Dlatego dziś, w każdej rozmowie, pozwól sobie na więcej ciszy, więcej uwagi, więcej obecności, bo być może właśnie wtedy usłyszysz coś, co zmieni twój sposób myślenia albo pogłębi twoją wewnętrzną mądrość. Pełnia już za nami, ale przed nami codzienna praca. Ty przeszedłeś przez kolejne dni, ucząc się elastyczności umysłu, budując siłę wewnętrzną, zmieniając perspektywę i wreszcie ucząc się słuchać z uważnością. Weź ze sobą te lekcje na każdy kolejny dzień, bo transformacja nie dzieje się w jednej chwili. Ona buduje się dzień po dniu, myślą po myśli, decyzją po decyzji. I w tej właśnie drodze jesteś teraz. Niech mądrość i spokój prowadzą cię dalej. Do usłyszenia w kolejnych refleksjach.